Panie.
Tutaj dla nas powie świadectwo pan Adam z Białegostoku, ojciec rodziny.
My, mieszkańcy Białegostoku, zebrani na zgromadzeniu modlitewnym i pikniku rodzinnym, wyrażamy stanowczy protest przeciwko publicznemu i ostentacyjnemu propagowaniu swoich preferencji przez mniejszości seksualne. Sprzeciwiamy się marszowi środowisk L G B T, który odbywa się w dniu dzisiejszym w naszym mieście. Wielokrotne tego rodzaju marsze, które odbyły się w innych miastach Polski, dowiodły, że dochodzi w nich do nasilającej się agresji wymierzonej w najświętsze wartości naszej ojczyzny. Depcze się, poniża i obraża uczucia religijne milionów Polek i Polaków. W marszach tych dochodzi do obscenicznych, publicznych zachowań ich uczestników. Takie publiczne zachowania godzą w podstawowy system wartości chrześcijańskich, na których oparty jest nasz wspólny dom, Polska. Zachowania te godzą też w ład konstytucyjny i naruszają przepisy prawa karnego. Są one też sprzeczne z wymogami ustawy prawa o zgromadzeniach. Przypominamy, iż zgodnie z artykułem osiemnastym Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, rodzina, macierzyństwo i rodzicielstwo znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. Zgodnie zaś z artykułem sto dziewięćdziesiątym szóstym Kodeksu Karnego, kto obraża uczucia religijne innych osób, podlega karze grzywny, karze ograniczenia wolności albo karze pozbawienia wolności do lat dwóch. Zwracamy się przeto do władz o podjęcie stanowczych kroków przeciwdziałających takim marszom i innym formom postępowania środowisk L G B T, które naruszają i godzą w te dobra i wartości, które wyznaje zdecydowana większość naszego społeczeństwa. Zwracamy się też do organizatorów i uczestników tych marszów o refleksję nad tym, co dotąd czynią. Tak postępować dalej nie możecie. Wszak jesteście córkami i synami naszej wspólnej ojczyzny, Polski.
Brawo. Pięknie. Brawo, brawo, brawo.
Część druga Różańca Świętego, bolesna, tajemnica pierwsza, konanie Pana Jezusa w Ogrójcu. Owocem tej tajemnicy jest żal za grzechy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,